Plemniki u ryb, one są jakby, nie ruszają się w ogóle, są w, w tych gonadach, czyli yy, no, w gonadach yy, i one się nie ruszają, aktywuje je dopiero woda. I w naturalnym środowisku to samo. I, yy, samica składa małą porcyjkę ikry, samiec polewa to mleczem i w tym momencie, yy, kiedy ten mlecz dostanie się do wody, plemniki zaczynają się bardzo szybko ruszać i szukać tego, tego okienka, tego mikropyle i zapładniają tą ikrę. Tylko one się poruszają tylko minutę, maks minutę. Więc jeżeli byśmy zaciągnęli taką strzykawkę z wodą, to ta woda by aktywowała nam ten mlecz w środku. Wszystkie plemniki by sobie w minutę się wyprztykały, później byśmy dodali do ikry i byłaby znowu niespodzianka niemiła na wylęgarni, że niby zapłodniliśmy, ale kiedy, w momencie, kiedy mają się pojawić oczy, za kilka tygodni się oczy nie pojawiają, bo ikra się nie zapłodniła, bo plemniki jakby poruszały się przez minutę, ale daleko y, gdzieś tam y, od, od ikry, tak? Dlatego jest bardzo ważne, żeby y, nie dostawała się woda ani do mleczu, ani do ikry. Y, więc ja też już taki nauczony doświadczeniem pokażę Wam później na rybie, którą wycieramy. Też tej całej ryby nie wycieram ze śluzu, tak jak niektórzy to robią, bo ten śluz jest dla ryb jakby war-, bardzo ważną warstwą ochronną. Więc y, y, pieluchą zamykam takie miejsca, gdzie najwięcej wody leci. Przecieramy tylko pieluchą w tym miejscu, y, gdzie będę tą rybę dotykał i z którego miejsca może się dostać ikra do, do miski. A cała ryba sobie jeszcze z tym śluzem, z resztą tego śluzu po wybudzeniu wraca do wody. No traktujemy je w ten sposób, no bo chcemy, żeby jak najwięcej tych ryb po tym naszym sztucznym tarle przeżyło. No bo nie robimy po to, żeby je zabijać, tylko po to, żeby pobierać ikrę i, i starać się, by jak najwięcej tych ryb po tym sztucznym tarle sobie miało tam szansę jeszcze przeżyć. Dobra, ta ryba już